Cześć, z tej strony topielec, witam was w dziewiątym odcinku openingu skrzynek Hextech. Jak widzicie, włosy trzeba poprawić i lecimy, nie? Mamy dzisiaj dziesięć skrzyneczek, takich pięć specjalnych. Tutaj mam cztery normalne i jedną chyba dostałem za grę, z tego co się nie mylę. Yy, tam za jakąś eskę. I pięć kapsułek bohaterów mam, jedną wspaniałą i jeszcze dwie kule honoru, więc wszystko dzisiaj otwieramy. Wszystko dzisiaj otwieramy, ale na początek, na początek pokażę wam, co mi tutaj chapło w moim sklepie. W moim sklepie chapło mi otóż to. Jinx, rozrywkowa Jinx. Ja myślę, że ja w następnym normalnym openingu ją chapnę sobie, bo jej nie mam. To jest epicki odłamek skórki, ona jest bardzo fajna. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym. Drugi to jest Arcade Ahri. Uuu, też właśnie epickie odłamek skórki, bardzo mi się podoba, wam powiem szczerze mówiąc, chciałbym go mieć, chciałbym go mieć. No ta Caitlyn, wam powiem, arktyczna Caitlyn nie robi mnie. Mam skórki do Caitlyn, nie robi mnie ta arktyczna Caitlyn. Nie chcę tej skórki i tylko minus trzydzieści procent, nie opłaca się. Tutaj czarująca Tristana, wam powiem szczerze, że fajna, fajna skórka, lecz ja mam Tristanę. Tylko teraz będę częściej grał chyba Tristaną i myślę, że sobie kupię jednak tą skórkę. Jednak sobie kupię tą skórkę. Też ją wezmę. Tu jest ametystowa Ashe. Wam powiem szczerze, że ona jest ładna ta skórka, ale nie wiem, czy będę ją brał. Zobaczymy. Zobaczymy jak, jak starczy pieniążków. I co my tu mamy? Ostatni kosmiczny obrońca Xin Zhao. Wam powiem szczerze, że na pewno piękna to jest skórka. Epicki odłamek skórki. Posiadany bohater, ale ja nie gram Xin Zhao. Nie gram. Dlatego raczej nie kupimy tej skórki. Dobra, przechodzimy teraz do głównego tematu, czyli openingu skrzynek. Na początek szarpnijmy sobie tą skrzyneczkę. Ja nigdy nie patrzę, nigdy nie patrzę w ogóle, nie? Za grę, za grę co dostałem, za tą eskę, nie? I, i dobra już? <laughs> Haha, to to niepozornego bałwana. <laughs> Dobre. Dobra. sto pięćdziesiąt pomarańczowej esencji, czyli taka słaba w sumie dosyć skrzyneczka, wam powiem, bo totem dropnął. Dobra, otwieramy te cztery skrzyneczki teraz. Braum, lwie serce do skórki. Mm. No mogłoby być lepiej, nie? Nie zapowiada się jakoś super ten opening z tego co widzę. No co się dzieje? Dobra, jest ok. Syndra, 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 ale ja mam Syndrę. W ogóle tutaj mam posiadane Kayle od razu, rozmień esencję. Co my tu mamy? LeBlanc, posiadany, rozmień esencję.
Co my tu mamy? Morgankę. Posiadano. Rozmień esencję. Warwicka wiadomo, że posiadam. Rozmień esencję. I teraz co my tu jeszcze mamy? Syndra. Posiadane. Tak jak mówiłem, ale dziewięćset sześćdziesiąt esencji dostałem. Spoko, nie? Mi się to podoba. Lecimy kolejną skrzyneczkę. Totem Mistrzostw dwa tysiące dziewiętnaście. I sto pięćdziesiąt pomarańczowej esencji. Bo powiem słabo, słabo. Ostatnia normalna skrzynka. To kupiłem za hajs te cztery skrzynki.
Hello there.
Veigar w przebraniu Marudoroga. Epi... Co? Marudoroga. Jezu. Ale fajny, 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 fajny. Ej, ja chcę tą skórkę. To będzie fajna skórka. I jeszcze do Veigara. A Veigarem też teraz zacznę sobie pogrywać. Dobra. Jest. Co? Otworzymy jakąś kapsułeczkę, nie? Mamy ich pięć, to otworzymy. Czogata dostaliśmy. Shena dostaliśmy. Daj, lecimy. Urgotka. Doktor Mundo. I dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Dobra, co? Posiadamy. Dobra, rozmieniamy na esencję. Mundo też na pewno jest posiadany, więc też go rozmieniamy na esencję. Shen. Shen. Rozmieniamy także na esencję Shena. I Urgocik. No oczywiście, że posiadany. Ostatnio go kupiłem. Dobra. Kassadin. Kayle. I dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Dobra, otwieram już do końca. Singed. Mam. Akali chyba nie mam. dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Czekaj ta. Ostatnią kapsułkę. Urgot znowu. Doktor Mundo. I dziewięćdziesiąt niebieskiej esencji. Posiadany mam Akali. Posiadany. A Kassadina może nie mam? Nie, no mam Kassadina. Kurde, ja mam wszystkie prawie postacie. Tą Kayle też mam. Wszystko. Singeda mam. Posiadany. Wszystko, wszystko posiadam. Ja mi tam brakuje chyba z dziesięciu bohaterów tylko. Dobra. Otworzymy kulę honoru. Pach. Dwa fragmenty kluczów. O, au, au. <laughs> Dobra. Czekajcie. Dobra, jest tak. Jest klucz Hex. Dobra, został jeden fragment klucza. Otwieramy kolejną kulę honoru. Znowu dwa fragmenty kluczy. To pięćdziesiąt niebieskiej esencji. Zobaczcie, już siedem tysięcy mi się zrobiło niebieskiej esencji. Kumacie to? I od razu wykuwamy kolejny klucz.
Ach. Ej, wiecie co? Najlepsze jest to, nie? Że ja teraz się spojrzałem, że ja nie miałem wystarczającej ilości kluczy do skrzynek. I teraz praktycznie jest pięć na pięć, teraz mi się wyrównało. <laughs> Kumacie to? Ale beka, nie? Bo ja przed openingiem nie spojrzałem się, że mam za mało kluczy. Ale beka. Ej, teraz mi się wyrównało dopiero. Ale super. Dobra, ekstra. To za, za to teraz tutaj na moim palcu jest przycisk subskrybuj. Nie zapomnij zasubskrybować i nie zapomnij zostawić lajka w, w górę. Dobra, od, lecimy dalej z tematem. Wspaniała kapsuła bohaterów. No to mam nadzieję, że tu coś fajnego dropnie. Rek'Sai. Maokai. Może jakiegoś nie posiadam. Maokai ja mam. Ale kolejne dziewięćset sześćdziesiąt esencji. I tysiąc dwieście sześćdziesiąt esencji za Rek'Sai, którą posiadam. Dobra. I lecimy ostatnich pięć skrzyneczek. Ale może zanim polecimy pięć skrzyneczek, to może tu coś jeszcze rozmienimy. Na tą pomarańczową esencję, nie? Przydałoby się. Popatrzcie, ja mam tego za dużo. To jest, co to jest? To to... To to czarodziejki. To ty czarodziejki. A to mam dwa. Dwa razy. O, tak możemy zrobić. Bałwana niepozornego sobie zostawię. Mm, to zaraz poczynamy grę, to jest taki... A jak to przyciągnąć? Nie. Dobra. Nie, nie chcę. Nie chcę. Dobra, dobra, to to tego nie chcę. Tego nie chcę oddziału Omega. Totem. To to mistrzów jest fajny. To mi się tak. To to mistrzów dwa tysiące dziewiętnaście, to mistrzów dwa tysiące osiemnaście. To jest totem drona zwiadowczego fajny. Ten totem czarodziejki gwiazd spoko. Ten też jest spoko. Nie, mam dwa, to jednego mogę wziąć. Dobra. Ciekawe, co się stanie. Cybernetyczny totem. No spoko. Do stałego. Ja bym to musiał wszystko tak zrobić. A nie, tylko trzy mogę jeszcze. Dobra, do tego pancernika.
To ten czarodziejki gwiazdy zostawię. Bałwana, czekajcie. Ten dron fajny, ten sobie wezmę od dwa tysiące osiemnaście i ten dwa tysiące dziewiętnaście. Po co mnie to? Nie, czarodziejki nie. Ten spoko w sumie. Tego drona, tego bałwana usunąć. <clears throat> Może tego drona. Tego drona. Tego drona. Dobra, tego drona. Po co mi ten dron? Chociaż fajny jest ten dron. Ten bałwan też. Dobra, te totemy czarodziejek gwiazd tam. Wypadł z tego. Czarodziejki gwiazdy zostawimy, a te totemy mistrza. Daj. <laughs> Totem bałwana. Dobra, już mam bałwana. Dlatego rozmieniamy już wszystko. Zobaczymy, co nam da. Totem Mecha zero. Spoko. Tam totemów. Wiecie, totemy to wiecie. Dobra, lecimy. Ostatnich pięć skrzynek, ale doskonałych, ale doskonałych, kochani. Więc ja zamykam oczy przed pierwszą skrzyneczką. Trzymajcie kciuki. Zostawcie kciuki w górę. Mam nadzieję, że coś fajnego dropnęło. <laughs> Doskonała skrzynia. Dobra. Stoper Alistar i klucz Hextech. Dobra, spoko. <clears throat> Czyli dostaliśmy doskonałego Alistara i skrzynię z kluczem. Jeszcze raz. Co tu mamy? Doskonała skrzynia. Twisted Fate z podziemi. Klucz Hextech. Czyli cały czas mam pięć skrzyni i Twisted Fate z podziemi wpadła skórka. Fajnie, podoba mi się to. Lecimy dalej. Totem wstającego świtu. Klejnot. Super, mamy już trzy klejnoty. I sto pięćdziesiąt pomarańczowej esencji. Dobra, cztery skrzyneczki zostały. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Wujek Rice. Mam chyba ten, ten odłamek skórki. Nie jestem zadowolony. Dobra, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Bojowy profesor Graves. Graves jest teraz O P, bardzo na dżungli, wam powiem szczerze. I może być fajny odłamek skórki. Nie widziałem tej skórki, ale zaraz sobie po odcinku od razu zobaczę.
Dobra, ostatnie dwie skrzyneczki zostały. Mam nadzieję, że coś fajnego dropnie. Księżycowa zjawa Sylas. Epicki odłamek skórki. To jest fajna skórka. Nie? To jest fajna skórka. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta skórka. Dobra. Do ładunków. I ostatnia skrzynka. Ja zakrywam oczy. Ja zakrywam oczy przed ostatnią skrzynką. Ja mam nadzieję, że dropnie coś wspaniałego. Coś do A D Carry. Żeby mi się fajnie grało. <laughs> Nie! Świąteczny Maokai. A, spoko, żeby mi się święta fajnie Maokajem grał, tak? No nie jestem zadowolony z tego. No dobra. Powiem wam, parę tutaj epickich wpadło. Na przykład ten bojowy Graves. Mam basenowego Gravesa. Co tu jeszcze wpadło? No ten Sylas. Ten Sylas to wam powiem szczerze, że dziabnąłbym go. Ale ja nie... Co, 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 co? Epicki dialog skórki można kontynuować. Czyli mam Sylasa, widzicie? Dobra, co mi tu dalej nadruknęło? To jest wcześniejsze i tu powinno się zaświecić, nie? O, właśnie. Stoper Alistar. No spoko, to jest fajna skórka do Alistara. Świąteczny Maokai. Mm. Co tu mamy? Twisted Fate z podziemi. No to też nam dropło. Ej, zobaczcie, mam. Fajnie, fajnie. Ten, ten Veigar mi się podoba. Ten Veigar jest fajny. Ten Veigar, ja, ja go chcę. Wujek Rice. Wujek Rice, ja go już miałem. No przez to, że jest posiadane. Rozmiar na esencję. Nieposiadany bohater. A, już wiem, kogo nie mam. Yoricka nie mam. Renektona nie mam. Widzicie? Dzięki temu mogę sprawdzić sobie, kogo nie mam. Nocturna nie mam. Yasuo nie mam. <laughs> Z dziesięciu czempionów mi brakuje. I to taki właśnie, taki właśnie jak Yasuo. Jak można nie mieć Yasuo? Normalnie można nie mieć Yasuo, nie grać Yasuo. Mm-hmm. Wszystko już chyba. Wszystko już posiadam, widzicie? No i dobra, kochani widzowie, to by było na wszystko, na tyle. Ja się z wami żegnam. So play the game, trzymajcie się i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Hej!